Cześć, idę przez Pruszków, zimno jest jak cholera. Wybieram się właśnie do kolegi Michała, gdzie e, będziemy sobie grać i przechodzić G T A cztery wraz z dodatkami. A tak idę sobie przez e, Pruszków, na razie zimno jak cholera, tak jak wspomniałem, za cienko się ubrałem. Na, na plusie pokazał mi termometr, ale myślę, że jest na minusie, co nie jest bardzo wskazane na tego typu strój. A tak się zastanawiam, bo ostatnio wszedłem sobie na swój kanał, chciałem sprawdzić analitykę kanału. Wchodzę w analitykę, patrzę, jest tam taki podpunkt utrzymanie uwagi widzów. I troszkę się załamałem, ponieważ średnia oglądalność moich filmów to jest minuta dwie. Minuta, dwie sekundy. <clears throat> Biorąc pod uwagę, że wrzuciłem le-, trochę let's play piętnastominutowych, sam sobie zadaję pytanie, dlaczego tak krótko? Nie wiem, co ja już mam robić. Piszcie w komentarzach, jaki może być tego powód. Zły montaż, czy może coś innego? Piszcie. Bardzo was proszę. Wskazówki bardzo dobrze się sprzedają i mam nadzieję, że się do nich dostosuję. Będą mi przydatne. Dziękuję bardzo. Siema.